Tak, spodziewamy się w każdym meczu, że przeciwnicy nam będą skutecznie przeszkadzać, natomiast dzisiaj nie tylko przeszkadzali, ale konstruowali grę do przodu. Szczególnie w pierwszej połowie nie potrafiliśmy jakby swojego rytmu. Graliśmy za wolno, przeciwnik nam inaczej taktycznie był ustawiony, grał na pięciu, dlatego poblokował nam boki i to był problem. W przerwie troszkę sobie na spokoju zmieniliśmy trochę ustawienie, skrzydłowi zaczęli grać wyżej, Tunek poszedł do rozegrania i to przyniosło efekty w postaci bramek. No, na pewno ten początek drugiej połowy było widać dużo, dużo takiej chęci, wiary w to, że możemy ten mecz wygrać. Z minuty na minutę było lepiej. Natomiast no, 2-0 to jeszcze nie jest koniec i to był ten moment, kiedy jakby, nie wiem, albo się uspokoili już, że tylko nie lubię takiej gry, bo to budzi później jakieś tam problemy, bo przeciwnik nie ma nic do stracenia, a my już chcemy tylko wybronić. Powinniśmy zdecydowanie to wyżej odcinać przeciwników od naszego pola karnego, ale zauważyłem, że to jest taki zły nawyk tego zespołu. W momencie, kiedy prowadzi, próbuje tylko wybronić. Na pewno to zmienimy, na pewno się nad tym będziemy pracować, żeby kontrolować grę poprzez utrzymanie się przy piłce, a nie kontrolować grę poprzez obronę tylko własnej bramki. Natomiast w końcówce fajna bramka też Stanclika. Dzisiaj Żebrowski pokazał, że jest liderem tego zespołu. Tak to powinno wyglądać. Wynik cieszy, natomiast do niektórych fragmentów gry musimy mocno się przyczepić i nad tym pracować, ale na tym to polega. Każdy mecz analizujemy, każdy mecz nam przynosi sporo materiału do analizy i to jest to, co nas napędza do pracy, żeby eliminować błędy, doskonalić to, co jest dobre.
Trochę wkradło się nieporozumienie. Rzut karny, no i 2-1, tak, i nerwówka. No ale przeciwnik chciał się odkryć, chciał nam za wszelką cenę, poczuł krew, chciał strzelić bramkę, no i wypunktowaliśmy ich w końcówce.
Trzeba było ten mecz wygrać, bo patrzyliśmy wyniki i wszyscy, cała czołówka wygrywała.
Tak, no my nie patrzymy na czołówkę, patrzymy na siebie i przede wszystkim chcieliśmy zagrać dobry mecz, bo takie mecze nie są łatwe i taka drużyna przyjeżdża i może zrobić wszystko, tak? Nie ma presji, my gramy o coś i chcemy zrobić to jak najlepiej. No mecz nie był łatwy, przeciwnik wiedział, co chce robić, zmuszał nas do grania atakiem pozycyjnym. Ćwiczyliśmy to, trochę nam to nie wychodziło w pierwszej połowie, ale w drugiej, tak jak mówię, no musieli się odkryć i wypunktowaliśmy ich i wygraliśmy mecz. Tak, no, udało się strzelić. Trener Marcin, drugi nasz trener, powiedział, że miał sen, że strzelę bramkę, strzeliłem 3, więc coś tam się spełniło.
No dokładnie, dokładnie się w drugiej połowie udało nam się strzelić parę bramek, dołożyłem cegiełkę. Najważniejsze, cieszy nam te trzy punkty i wygrana w dzisiejszym spotkaniu. Bardzo wysoko drużyna przyjechała zmotywowana, postawili na wysoko poprzeczkę, ale udało się, na całe szczęście.